Hejka, witam Was w odcinku. Przepraszam, że nie mam statywu, ale generalnie to już Wam pokazuję, co mi się stało ze statywem. Ta górna część, jakby mój statyw jest cały, ale ta górna część się połamała i no niestety na razie będą odcinki bez statywu, chociaż mi było w ogóle prościej ze statywem, ale no cóż, ten odcinek będzie bez statywu, nagrywam to na takiej ławie. Tutaj mam kartki. Mam tutaj takie dwie, takie no, bo mi zostały po prostu o, takie dwie. Zwyczajne, różowe. I tutaj mam trzy kartki takie zwykłe. Z każdej kartki Wam wyjdzie. Oj, uciekło. I jeszcze chcę, żeby to było fioletowe, to więc mam fioletową farbkę. Potrzebujemy też kubła wody. Szklaneczkę wody. Papier też będzie nam potrzebny. Taki papier, że tak powiem. No nie wiem, taki do pieczenia czy coś w tym stylu. Wałek, talerz, może to być jakikolwiek pojemnik i dwa widelce. Zamiast widelców mogą być linijki, ale ja mam takie linijki, które się tak wyginają. Zresztą Wam za chwilę pokażę. Mam tutaj wszystkie linijki, które tak się wyginają i tak słabo się trochę nimi robi. Ale jak ktoś ma takie zwyczajne, to używajcie ich. Widelce są lepszą dla mnie opcją, ale linijki nie są wcale takie złe. Na razie będziemy potrzebowali kartek i tego. I kartki rwiemy na jakiekolwiek kawałeczki po prostu i wrzucamy do tego. Zresztą za chwilę Wam pokażę. Ok, zdrobniłam właśnie takie kawałeczki, te różowe, a te duże będę cięła na drobne kawałeczki nożyczkami. Tak samo jak te, tylko te rwałam, a teraz będę cięła. To więc jak zrobię jedną kartkę, to Wam pokażę. Ok, już pocięłam tak naprawdę wszystkie kartki i tak to się prezentuje. Wszystkie kartki pocięłam, a te małe porwałam. I teraz dolewam wody. Tak, tyle gdzieś tak. Teraz biorę to, żeby tak się zamoczyło, żeby to nasiąkło trochę. Tak z 5 minutek, minutkę, dwie. Tak niech to się tak moczy. To odłożymy na bok. A niech te wszystkie kawałeczki się moczą. A ja sobie urwę papieru, bo mi się rozlało. Wszystko tak się źle trochę robi jedną ręką. Oj. O, bo tutaj mi się rozlało.
Nie pytajcie, czemu tu jest taśma i bo próbowałam to robić, ale troszeczkę mi zlatywała ta taśma i w ogóle. Zresztą dowiecie się wszystkiego w następnym, jakby w następnym części odcinka, czy coś w tym stylu. I możemy sobie to tak jakoś pomaczać. Przepraszam, jakby nacisnęłam, że wiecie, i skończyło mi się nagrywać. Możecie to maczać, tak możecie to rwać, te kawałeczki. Ja teraz mam jedną rękę, to więc nie mogę porwać. Więc jakoś możecie rwać te kawałeczki, zresztą zaraz Wam pokażę. O, tak to wszystko tak rwać, że tak powiem. Po prostu rwiemy to na małe kawałeczki, że rwiecie i po prostu wiecie, o co chodzi. Więc teraz zostawiam to na jakieś takie dłuższe 5 minut, albo na minutę, na 3 najlepiej. No wiecie, najlepiej to na 5 zostawić i niech to po prostu się moczy. I ja w tym czasie będę to rwała. Wiecie, o co chodzi. I wrócę za chwilę do Was, jak to porwę i tak dalej. Jak to właśnie porwę. Zresztą zobaczymy się za chwilę. O, tutaj zresztą widzicie, że trochę ich porwałam. I dalej będziemy rwali. O, i taką część porwę. Znowu zostawiam na jakieś kilka sekund, żeby to po prostu się namiąkło, namoczyło. I po prostu dalej rwię. To więc za chwilę Wam pokażę, jak wszystko już całkowicie porwę. Znaczy to nie musi być, że o, na przykład jakiś drobny kawałek nawet nie może zostać nieporwany, tylko po prostu rwiemy tak naprawdę, ile uważamy. Rwiemy, żeby nam było prościej robić to widelcami. To więc no. To więc za chwilę wracam, jak to jakby porwę. Okej, porwałam to tyle, ile chciałam tak naprawdę. I potem trochę tej wody odlewamy do tego tutaj. Czekajcie, żeby nie rozlać. Okej, i tak rozlałam, ale kij. Tak, żeby po prostu jej było mniej, bo jak będziemy robili widelcami, to po prostu będzie nam trudniej. Okej, a co robimy z tymi widelcami? Na razie Wam pokażę na jednym, bo mam tylko jedną rękę i po prostu to tak dziubamy. I tak po prostu dziubamy to. Nie wiem, czy Wam pokażę, <laughs> chyba że będę miała telefon w buzi, jak to robię. I po prostu to tak dziubamy dobrze.
Zresztą jak będę miała statyw i jak będę jeszcze raz robiła ten papier, znaczy statyw to ja mam, ale wiecie, to jakby będzie mi prościej. Okej, jakby widzieliście, jak trochę to robiłam. Nie mogłam się wtedy odzywać, bo miałam telefon w buzi. <laughs> Tak, telefon w buzi. I nadal to tak ubijamy, że tak powiem. Zresztą widzieliście, jak ja to robiłam. Chyba że źle się nagrało. Ale myślę, że widzieliście. To więc robimy tak z jakiejś tak do uzyskania, zaraz Wam pokażę jakiej masy. Ok, tak to się prezentuje wymieszane. Ono musi być mięciutkie. Taka papeczka nasiąknięta, że tak powiem, wodą. Taka papka. Jeszcze na Waszych oczach ją trochę pomieszam. I właśnie, przepraszam, przerwało coś. I właśnie do takiej masy dodajemy jakby tej farbki, jakiej chcecie mieć kolor. O, jakby pocieracie. Nie żałujcie farby, bo potem jak będzie to jakby wysychało, to to wyblaknie, że tak powiem.
I bierzemy trochę więcej tej farby. O, tyle starczy. Już Wam pokazuję, co dalej. Dalej po prostu też robicie takie same, wiecie, takie dziubanie. Aż to po prostu dobrze wymieszacie dwoma widelcami. O, właśnie jakby takie, że po prostu mieszamy to bardzo dobrze i za mało tego dodałam. To więc jeszcze więcej farbki dodam. I widzimy się, jak to jeszcze te kartki będą takie niewidoczne już, bo widać, że jeszcze tutaj są takie karteczki podziabane widać, a ma to widać w ogóle być całe jakby, wiecie, taka papka. Zresztą Wam pokażę. I całe to musi być fioletowe, dobrze wymieszane. Bo będą takie białe, będzie to brzydko wyglądało. Już Wam pokazuję, jak to będzie wyglądało. Tutaj mi się właśnie suszy taki obrazek, że tak powiem, ale nieważne. Tu jest trochę prześwity są białego. Tutaj dobrze w sumie wymieszałam, ale nie najlepiej. A tutaj to w ogóle bardzo się śpieszyłam i dużo jest białych i to tak brzydko trochę wygląda. Zdecydowanie lepiej coś takiego wygląda. Zresztą Wam pokażę, już Wam pokazuję takie dobrze wymieszane. To jest na przykład bardzo dobrze wymieszane i to jest po prostu piękne. To jest dobrze wyschnięte i tak samo jest dobrze, dobrze wymieszane. To więc to są jako gotowe i jeszcze mam chyba, jeszcze kilka tam mam, ale no. To więc, no a to teraz będziemy tak mieszali, żeby właśnie taka dobra po prostu papka powstała i żeby nie było żadnych kawałeczków białych. Ok, tak to się prezentuje, mniej więcej tak jak to ma być. Wiem, że tutaj widać też prześwity. Czekajcie, bo coś kamera mi telefona nie chce złapać. Jakaś straszna ostrość jest. A, bo tutaj tak. Ok. I tak to się prezentuje i to nie musi być do końca, a najlepiej, żeby było. I tak to moje się prezentuje. Jest troszeczkę, pomieszałam go i jeszcze jest w sumie spoczko już jest. To więc odkładam je na podłogę na chwilę. Tutaj go odłożę.
O, będę trochę sobie jaśniejsze wezmę. I w sumie to teraz zakręcę sobie to i zrobię tutaj porządek. O to mi chodzi z tym porządkiem, o, że jakby tutaj rozkładam. Oj, woda. Tutaj rozkładam o to. To jest na razie nam nic niepotrzebne. Duży kawał tego ucinamy. O coś w tym stylu, taki kawałek. Potem bierzemy tą masę tutaj i tą masę całą wykładamy tu. Ok, i tak to się powinno prezentować. I teraz sobie urywamy jakby te i robimy tak, żeby ta woda cała poznikała. Możemy to ugniatać. Wiecie, co robimy, żeby nie było, znaczy żeby było trochę tam wody, ale wiecie, żeby było to wilgotne, a nie takie jak teraz jest. Czyli po prostu takie, no takie, no wiecie, bardzo wilgotne to jest. I ja na przykład te mokre odkładam już tu. Łaj, tak dziwnie się robi jedną ręką. Możemy to tak podociskać leciutko i odsączamy to z wody. Jak odsączę, to do Was wrócę. Ok, troszeczkę to odsączyłam. Mało odsączyłam, ale wiecie. I teraz będę urywała o, papier i układała to na tym. Zresztą za chwilę zobaczycie po co. Ok, całkiem sporą część tego. Potem nie trzeba tego tutaj nakrywać, ale ja na przykład wolę położyć to tu i wałkujemy to. Wałkujemy to do tego, że aż zobaczymy, że tutaj to jest, może być trochę wilgotne, ale to nie ten. I jak widzimy, że już to przemaka, to jakby odrywamy to. Oj. O. I znowu odsączamy. To jest taki sposób, że tak powiem, na jakby się coś zagięło, na takie odsączenie, ale też bardziej na większą kartkę. To więc ja będę powtarzała to dużo razy, chyba 5 trzeba tak razy zrobić, że dużą ilość papieru i wałkujemy. To więc jak ja już to zrobię, to do Was wracam. Już to zrobiłam drugi raz, że tak powiem, drugi.
Tak to powinno wyglądać po drugim razie i robię, powtarzam to jeszcze 3 razy, żeby było 5. Jeszcze to potrząsam i jeszcze nagram chyba jak robię 3 razy, albo nie wiem. Więc odsączam. Okej, to jest już chyba jakiś, nie wiem, trzeci albo czwarty, piąty chyba już, chyba 5 już zrobiłam. I jak zrobicie to 5, to przykładacie, aby to, chyba że czujecie, że naprawdę to jest wilgotne jeszcze to papier i to. I jak przykładacie to, to znowu wałkujecie. Ok, ja powałkowałam chyba to kilka razy i tak to się prezentuje. To jest trochę wilgotne, ale się nadaje jeszcze na jedną rzecz, czyli przykładacie to tu. Łaj, i teraz najgorsza rzecz. A ja mam tylko jedną rękę, no dobra. To kładziecie sobie tu i to robicie tak. Tadam. I tadam. A to bierzecie, nie wiem, kładziecie na przykład tutaj i niech się suszy. A tutaj drugie mi się suszy po kolejnej, że tak powiem. I no. I suszą się mi, suszą. I to takie wilgotne możecie trochę suszarką porobić, ale ja na przykład wolę to po prostu wziąć do swoich kolegów i koleżanek, położyć i niech to się suszy. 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 No wiecie, o co mi chodzi. I potem sprzątacie. I pokażę Wam efekt końcowy, chociaż nie wiem. Zresztą widzieliście, jak to powinno wyglądać, czyli powinno to właśnie tak wyglądać. Takie coś powinno wyjść. Oczywiście jak będziecie to suszyć w jakiejś takiej dziwnej strukturze, że na przykład o, chcecie, żeby jakby ta kartka miała na przykład jakąś łódeczką była, jak chcecie, żeby była łódeczką, że tak powiem, to po prostu ją bierzecie i zginacie tak, żeby po prostu, żeby tak się suszyła. Ta akurat tak się unormowała sama. Tak krzywo. No ale cóż, jest spoko. Jakaś wyrzutnia normalnie. No ale tak powinna wyglądać prawdziwa kartka. Potem po tym robieniu. I powinna jakby tak się odrywać. I da się po niej pisać, da się po niej kredkami i ołówkami nie polecam, ale polecam mazakami. To więc to na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie ten kanał tam na dole i łapkujcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. To więc pa pa!